Hehe, cześć, cześć, z tej strony Pan Bogaty. Dzisiaj zagramy sobie w Shakes and Fidget. Jak widzicie, już na początku mamy coś z używam, nie zapomniałem, jak to się nazywa. Ale mamy zrobione. A, to jest to, że tam więcej doświadczenia i takie tam. To zrobimy sobie to, bo mi się różdżka przyda. A tak w ogóle piszcie też w komentarzach. A na początku chciałbym pozdrowić Szczepana, Bryla, Musza Kalosza, Konrada Górskiego. Wbijcie na kanał Szczepana, Konrada, Pana Białego. Poza tym niedawno zacząłem grać, zobaczmy, czy tam w gildii ktoś dobił. O, pan Kupa, on wczoraj nagrywał. O, jak tu widzicie, tu pan Kupa do mnie napisał, czyli Szczepan, żeby dać mu oficera. Ja to zaraz dam oficera. Do kursoru zaliczamy Konrada, Igora i Szy Szyszka. Pan Kupa, Radeczek jeden, numer jeden. Igor, Pan Boski, numer trzy, Szybki numer Pan Kupa. Zaproś do gildii Pączek z lukrem. Moja nowa postać. Dobra, to ja tu Szczepana zaproszę do gildii. Zresztą tam postać jego, bo on w ogóle ma kanał, który się nazywa e, Pączek z lukrem, a jego nowa postać teraz też się nazywa Pączek z lukrem. To zaprośmy tu, gdzie tu jest selekcja? O. Piszemy Pączek z lukrem. Pączek. Zobaczymy, co na... Aha, bo tu musi... O. Czekajcie, jak on nam tu napisał. A, Pączek z wielkiej litery. Pączek. Paczek. O, widzicie, to jest nowe konto Szczepana. Jak widzicie, już ma piąty odcinek. A wczoraj pewnie konto założył. Prosimy go. Odcinki tak mniej więcej będę wrzucał ze dwa w tygodniu, może trzy. No bo nie, nie mam za dużo też czasu na treningi zręczne, z badmintona i takie tam, nie? Wejdźmy do tego doktora Abu i zakręćmy sobie koło.
I co nam wypadnie? No drewno, mi drewno nie jest potrzebne. Do minuty kończymy karczmę. Okej, dobra. Do sprawy. Nie opłaca mi się. Bo zaraz będę miał i tak lepszą, nowszą. Gildia w ogóle jest moja.
Kurwa prawie wszystko robi.
A właśnie, pan Kupa dostaje ode mnie oficera.
Nawet
Okej. To jest stare konto Szczepana. No bo wiecie, on tam ma tam taki konkurs, nie? Że kto robi takie jakby losowanie, robi dziesięć odcinków na jednej postaci i później robi losowanie. I kto wygra postać, temu ją daje i zakłada nową znowu na dziesięć odcinków. I która postać będzie miała największy tak jakby level, ta wygrywa, nie? Więc wiecie. Ja takiego czegoś nie robię, ja po prostu będę grał ciągle na jednym koncie. Bo według mnie to jest lepsze niż ciągle, ciągłe jakieś zmienianie. Widzicie, wygra, wygra, znalazłem grzyba i... Dobra, teraz zrobimy to, co ma najwięcej, siedemset. To zrobimy sobie to. Mm, ja tu muszę sobie mojego ziomka wyposażyć w nowe rzeczy. Właśnie. Ta czapka ma pancerza cztery, to tę też rzucimy, bo jest lepsza. Gdzie? No ta pa, to ma tu być. No dobrze. To teraz ile to ma, ile ma, bo ja nie chcę tego sprzedawać. cztery, dobra, to tu ma trzy. To sprzedamy sobie. To też tam sprzedamy. Ile jeszcze mam tą miksturkę? dwudziestego czwartego, a, czyli do poniedziałku. Mniej więcej te odcinki będę wrzucał w piątki, soboty. Tak mniej więcej gdzieś będę je wrzucał. Nie wiem jeszcze do który, o, dokładnie o której godzinie, ale wiem, że będę wrzucał je tak. No to co by sobie tu zwiększyć? Zwiększmy sobie wytrzymałość, bo widzę, że wytrzymałość mamy słabą, jest w sumie najsłabsza. Ile tam mamy karczmy? Jeszcze minutka warta. Gabinet magii. O, pierścionek. Siła, nie, nie, nie. Poczta, czy ktoś do mnie coś napisał? Nie, no dobra.
Gildia. To jest mój herb gildii. W ogóle gildia jest moja, nie? Zobaczmy, kto wpłacił. Ktoś wie, gdzie to się nazwa, pozycja, aktywność. O, tutaj to. Eliksiry, wpłaty. Ja wpłaciłem dyszkę, a pan Kupa osiemdziesiąt sześć. Nie, nie wiem, kto teraz jest w ogóle panem, panem Kupem, panem Kupą. Jakoś tak nie wiem, jak to wymówić. Ale no, ktoś na, ktoś na pewno nią jest. Muszę sobie też tego tygryska tutaj kupić, bo mi się podoba. No tylko, że o, widzicie, dziesięć złota i jednego grzybka. dziesięć złota to tam raz dwa uzbieramy. Widzicie, jaki wystrój fajny. Czy mogę na tego? A to mogę. Mam coś złota. A, mogę to grać? Mogę, dobra, to jeszcze przegram. Tu jest. I tu. Kurde. Dobra, już nie mam o co grać, bo nie mam w ogóle pieniędzy. Ale no widzicie, no tak to niestety jest. Jeśli ktoś nie umie grać w takie cyka. Ale wejdźmy. Ja widzicie, jestem tutaj, mam ósmy level. Jestem w sumie drugi, co ma najwyższy. Konradeczek. Konradeczek ma ósmy. I tysiąc czterysta pięćdziesiąt, a ja tu mam, zaraz wam powiem ile. Oto Konradeczku, masz lepszy poziom ode mnie. Bardzo cię, Konrad, pozdrawiam. Weź dołącz do mojej gildii też, nie? Bo to coś tam zawsze jest. Dobra, teraz chwilę poczekacie, robię na chwilę cięcie i zaraz do was, zaraz się znowu widzimy. No, jestem znowu, z powrotem. Jak widzicie, moja postać właśnie zaczęła walkę. Na dwa hity go zjechałem. No widzicie. Zrobimy nową, nową misję. I mnie tu teraz nie będzie. No muszę na chwilę wejść, ale cięcie, cięcia nie będzie. Wiecie co? Tu ma dwieście, tu ma to, tylko to. To wezmę. Dobra, poczekajcie. Gdzie jest picie?
Po tej walce skończymy już nagrywanie. Ja nie mogę nagrywać więcej niż dziesięć minut, bo Bandicam mi na to nie pozwala, bo musiałbym za to płacić. No jak widzicie, dobra. I tą optymistyczną wygraną kończymy. Cześć i czołem. Na